Witam Was, MentalJoga. Kolejny poniedziałek, kiedy obserwujemy swój umysł, przekonania, lęki i wszystko to, co w życiu nam nie służy. A dzisiaj o takim wkurzeniu, które często towarzyszy nam w poniedziałkowy poranek, bo to dzieci, bo ten sąsiad, bo ten kierowca mi zajechał drogę. I taką odpowiedzialność za wszystkie nasze stany emocjonalne, za nasze wkurzenie zrzucamy na świat zewnętrzny. Czasem tak jest łatwiej, naprawdę. Wejść w taki stan wkurzenia, wyrzucenia i nakrzyczenia na wszystkich innych. Ale czy tak naprawdę, obserwując to, co się dzieje dookoła, możemy powiedzieć, że to wszyscy inni nas denerwują. To wtedy oddajemy sprawczość i jesteśmy takim pilotem, gdzie można nadusić na jakiś odpowiedni guzik i przełączyć nas z programu naszego. Generalnie spokoju, relaksu, opanowania, kiedy podejmujemy świadomie swoje jakieś decyzje, do stanu, kiedy właściwie można nami trochę porządzić. Bo teraz włączymy guzik wkurzenia, teraz się podenerwujemy, teraz zrobimy coś tam. Więc ten sąsiad, te dzieci, ten kierowca, który ci zajechał drogę, jest takim guzikiem, odpalaczem tego, co się w tobie wyzwala. Więc to ja przyjmuję kontrolę nad moim stanem, czy decyzję pozostawiam innym. Ja na co dzień też to obserwuję. I życie tak przelatuje i przeleci nam i wiele razy się jeszcze wkurzymy. Ale życzę Wam od poniedziałku, abyśmy faktycznie to zauważali, zatrzymali się na chwilę i podjęli decyzję na temat naszej reakcji. Przyjemnych reakcji na cały tydzień życzę Wam i samych przyjemności i tej chwili zastanowienia się, co ja mogę zrobić. Do zobaczenia.